Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest dziś Kamil Tużnik, szef kuchni, nauczyciel, bardzo dobry kucharz, wiem, bo próbowałam. <laughs> Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Najbliższe dni bardzo specyficzne, z bardzo wyjątkowym menu. Panie Kamilu, czy najbliżsi mają z Pana pożytek w ten przedświąteczny czas, czy tak jak w przysłowiu szewc bez butów chodzi?
Trzeba było dzisiaj rano wstać i przygotować w domu też Wigilię, bo wcześniej przygotowaliśmy dla państwa cateringi, tudzież inne formy świąteczne. Dzisiaj zacząłem święta w domu.
O której pan wstał? Zdradzi nam pan?
Dzisiaj wstaliśmy w domu o 6 i zaczęliśmy tak naprawdę przygotowania. Krzątając się po domu, dzieciaczki nasze, Tomasz, Maja, obudziły się i jakby też dołączyli do tych przygotowań, bo jakby fajnie jest ugotować, ale coś wspólnie. Czyli nawet taka pomoc, obieranie warzyw, pilnowanie, żeby się nie przypaliło. Fajna forma też zabawy.
Tutaj nasz redakcyjny kolega mówił od rana, że on ma właściwie już wszystko zrobione łącznie z sałatką, a pan dopiero zaczyna, czyli da się.
Da się tak zwane last minute. <laughs> Może nie wszystko naraz trzeba przygotowywać po kolei, ale wszystko się, myślę, że uda.
A jak to jest z tym naszym podejściem do menu wigilijnego, świątecznego, do tego, co stawiamy na stole? Jesteśmy tradycjonalistami?
Myślę, że nasza forma obchodzenia się ze świętami, staramy się utrzymać jakby najbardziej tradycję, ale jednak ten sposób nowoczesności i tego, co chcemy zjeść, a co powinno być, już się zmienia. A myślę, że jeśli barszcz na pewno w wielu domach powstanie, ale tak jak zupa grzybowa lub zupa rybna, nie wszyscy będą chcieli zazwyczaj zjeść, więc wezmą też inną. Wiele osób na przykład już zupa dyniowa na święta zostanie ugotowana i zjedzona. Myślę, że też taka forma kuchni nowoczesnej jest coraz bardziej nam spotykana.
Potrawy, które często zamieniamy. Pan mówi o zupie, ja coraz częściej słyszę o karpiu.
Karp. A wiele osób jakby postrzega jako negatywną część świąt, ma ości, inaczej pachnie,
Ale jest przepyszny.
jest pyszny. Może nie zmusimy się do tego, żeby go kupić i zjeść na siłę, ale warto też pomyśleć taką refleksję nad zakupami, bo jeśli mamy go kupić i tak naprawdę nie zjeść, to kupmy inną rybę, którą wykorzystamy i z chęcią zjemy.
A co się znajdzie na pana, na szefa kuchni stole wigilijnym? Jakie dania?
Zacznijmy klasycznie od barszczu. Będą pierogi z kapustą, z grzybami, krokiety.
A to tutaj zatrzymajmy się na chwilę. Ten barszcz to jak powstanie?
Barszcz <laughs> powstaje już od...
Tradycyjnie? <laughs> Czy z kartonu?
Nie, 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 wyrzekajmy się takich rzeczy, tym bardziej przy świętach. Ja osobiście, tak jak last minute nastawiłem gorącą wodę, ziele, liście angielskie, cukier, troszkę octu, to się zagotowało i do tej wody dodajemy pokrojone, umyte buraki, surowe jabłko i zostawiamy.
<laughs> Surowe. I to jeszcze dzisiaj jesteśmy w stanie zrobić?
Nie. Oczywiście. <clears throat> Myślę, że nawet jeśli ktoś jest dzisiaj jeszcze w pracy, wróci po południu i przygotuje taki zaczyn na barszcz, to jutro, jak sporządzimy z tego odcedzonego wywaru, myślę, że powstanie bardzo dobry barszczyk.
Ja tylko powiem wszystkim naszym słuchaczom, bo być może nie zdążyli zanotować tych wszystkich składników, o których pan mówi, że rozmowa będzie do wysłuchania na stronie internetowej Radia Gorzów, więc tam będzie można wszystko spisać. No dobrze, i teraz taki barszcz jutro będzie już gotowy.
Będzie gotowy. Starajmy się unikać tych różnych saszetek, że tak powiem. Może mniej ugotujmy, ale jednak smacznie, bo często jest jak nastawimy wielki garnek, wlejemy tam mnóstwo wody i się okaże, że ten nasz barszcz nie ma tego koloru. Co wówczas? Wówczas powtórzmy tą samą czynność, czyli zagotujmy niewielką ilość wody i dodajmy te buraki. I te buraki naprawdę oddadzą kolor, nie musimy kombinować z barwnikami, z saszetkami. Myślę, że to będzie dobry kierunek świąteczny.
No dobrze, to mamy barszcz, uszka, pierogi. U pana.
Tak jest, u mnie. Do tego będą ciasta, czyli sernik, makowiec, klasyka. Z chęcią u nas w domu dzieciaczki zjadają właśnie sernik, więc jakby będzie to większa blaszka, bo zostanie zjedzony. Na pewno pojawi się śledzik, na pewno pojawi się kompot z suszu, bo niektórzy nie lubią.
Ach, zmora mojego dzieciństwa. <laughs>
A ja akurat jak najbardziej lubię, więc przygotujemy.
Ja zamiast kompotu z suszu zastępuję go kompotem po prostu z owoców, czyli jabłka, czyli jakieś kompoty, które dostaję od rodziny i tak też można, tak? Sprawmy, żeby ta Wigilia wszystkim smakowała.
Tak, moja małżonka na pewno też przygotuje kutię. Jest to potrawa z jej rodzinnego domu. Niekoniecznie będziemy musieli przygotować 12 kg, niekoniecznie 6 kg. Zróbmy mniej, bo pamiętajmy nad tym hasłem, nad refleksją, że czasami nie wyrzucajmy tego jedzenia, zróbmy nieco mniej. Jest takie przysłowie, że głodny gość w domu to zły gość. Możemy go nakarmić różnymi potrawami, bo naprawdę mamy, jak otworzymy lodówkę, to tam jest mnóstwo produktów, które możemy postawić na ten stół i nasz gość nie wyjdzie głodny z naszego domu.
Tak jak w moim domu, no mamy wiele, wiele produktów. Z racji tego, że nawet moje dzieci jakby no nie przepadają za rybą, ale zrobimy zamiast tego karpia zrobimy paluszki z dorsza, z sandacza, więc jakby korzystajmy z tego okresu świątecznego, że chcemy wspólnie zasiąść do stołu.
Tutaj mówiliśmy cały czas o tym menu wigilijnym, natomiast pierwszy, drugi dzień świąt, no to tutaj już wjeżdżają mięsiwa na stoły i chyba też mniej takich tradycji, prawda, jeżeli chodzi o pokarmy.
Tak, jakby tu już wchodzi nowoczesność. Mini porcje u niektórych będą, niektórzy zamawiali w różnych restauracjach też, bo to też nic złego zamówić catering, a sami musimy przygotować nasz dom, siebie na święta. Nie każdy ma czas przygotować. To też nie jest zła forma. Jeśli chodzi o drugi dzień świąt, jak najbardziej już wchodzi mięso na stół. Pamiętajmy o mięsie. Jeśli mamy obfitość tego, dajmy sobie też czas na to, żeby popróbować, a niekoniecznie się objadać.
Czyli nie od razu pół kaczki nakładamy na talerz, tylko
Skromnie popróbować.
drobny kawałek.
Pamiętajmy, że zawsze możemy do tych dań, które nam smakują bardziej, no wrócić. Mamy tak naprawdę kilka dni tych świąt, także to jedzenie nam też nie ucieknie z tego stołu. Spróbujmy popróbować delikatniej.
A możemy coś dodać do tych dań. Mówię tutaj właśnie głównie o pierwszym i drugim dniu świąt. No, żeby to trawienie było też lepsze, no bo faktycznie przed nami duża uczta.
Duża uczta. Pamiętajmy też, że jak zasiądziemy do tego stołu, będziemy prowadzili różne rozmowy, ale nic nam nie przeszkadza, żeby wyjść na spacer, przejść się po naszym mieście, tudzież okolicach i zobaczyć ozdoby świąteczne na domach, różnych blokach. A jeśli chodzi o spotkania rodzinne, popróbujemy, bo też będziemy przejeżdżali do rodziny na święta, tam też popróbujemy, bo w każdym domu jest troszkę inny smak. A czy ten barszcz, te pierogi u nas będą inaczej smakowały niż u szwagra, siostry? Myślę, że na pewno, ale warto też popróbować, żebyśmy mieli możliwość oceny innych przepisów.
O, to takie porównania przy świątecznym stole, to nie wiem, czy to <laughs> dobrze się skończy. Proszę powiedzieć, co zrobić z daniami, których nagotowaliśmy, piekliśmy, nasmażyliśmy za dużo. Mrozić, nie mrozić? Wszystko można mrozić?
Czy wszystko można mrozić? Niekoniecznie. Pamiętajmy o tym, że jak zaczniemy kroić warzywa na sałatkę jarzynową, że nasza lodówka też ma ograniczoną pojemność. Jak nakroimy tego mnóstwo, już musimy to, myślę, wyprzedzić ten fakt przed gotowaniem warzyw na sałatkę jarzynową. Pomyślmy, ile potrzebujemy tego przygotować. Czy przyjdą do nas goście, czy...
My czasem tracimy rachubę w tych przedświątecznych przygotowaniach. Ma pan takie wrażenie?
Jest taki galimatias w myślach nawet, że tak powiem, że próbujemy Skupić się nad jedną czynnością przygotowawczą, a nagle się okazuje, że jeszcze myślimy, potrzebujemy jeszcze kokardę na prezent, potrzebujemy jeszcze dolać wody pod choinkę, potrzebujemy jeszcze to. I wpadamy w taki wir informacji i nie myślimy nad tym, ile potrzebujemy tej sałatki.
O, i tej sałatki zazwyczaj zostaje, no i trzeba ją wyrzucić, chyba że podzielimy się tą sałatką z innymi. Pan, gdy uczy pan młodych ludzi w Gorzowskim Zespole Szkół Gastronomicznych, to tam zwracacie uwagę na tradycję, przekazujecie te przepisy też no, w cudzysłowie dziada, pradziada, czy jednak idziecie w tą nowoczesność?
Zacznijmy od tego, jak przychodzą do mnie uczniowie na zajęcia pierwszy raz. Gotujemy rosół. I nagle podstawa niby łatwa, danie, które jest szybkie, ale wracamy do naszych podstaw, tak? Czyli do tej kultury, która istniała kiedyś. W obecnych czasach idziemy na skróty. Dodajemy różne kostki, saszetki, może nie tędy droga. Starajmy się wracać, bo tak jak przykład, devolaj. Jest to potrawa z fileta z kurczaka z dodatkiem masła i koperku. A niektórzy dodają natkę pietruszki. To może być taka alternatywa zamienna, bo w zależności od naszego kraju, ale nie dodajemy tam już rodzynek, nie dodajemy już sera, bo tu już nie będzie dewola. I nazewnictwo też musi zostać zachowane z dawnym, które zostało wymyślone i oznaczone. To tak samo jak gotujemy z młodzieżą i przygotowujemy ich na różne informacje, które powstaną jako ich przyszłość, bo jeśli ich nauczymy w pewien sposób gotować tak nie inaczej, to to wyniosą ze szkoły.
A taki rosół chociażby właśnie to przecież podstawa bardzo wielu dań, które później przygotowujemy. Jest zainteresowanie, młodzi ludzie chcą kucharzyć, chcą gotować. W ostatnich latach mieliśmy taki boom różnego rodzaju programy, chociażby kulinarne, telewizyjne, sprawiały, że no, zaczęliśmy się interesować tym gotowaniem. Stwierdziliśmy, że to też może być pewien rodzaj sztuki. Czujecie to w szkole?
Jak najbardziej. A nasza szkoła ma kilka, no, że tak powiem, profili. Nie tylko kucharze, mamy hotelarzy, mamy technolog żywienia. Myślę, że nasza szkoła jest oblegana przez młodzież. Większość chętnie jakby rozwija się w tym kierunku. Część uczniów, która jest w naszej szkole, próbuje nawet zaczerpnąć czegoś więcej i na przykład przygotowujemy też uczniów na konkursy ogólnopolskie, gdzie naprawdę zdobywamy podium.
Drodzy słuchacze, jeśli jeszcze nie rozpoczęliście przygotowań albo właśnie je rozpoczynacie z taką lekką paniką, to Kamil Tużnik zapewnia, że się da. Na spokojnie przygotowujemy mniej, ale smacznie.
Mniej smaczniej i będzie też sympatycznie w domu.
Bardzo dziękuję za rozmowę panu i naszym słuchaczom. Życzymy smacznych świąt.
Wszystkiego dobrego, powodzenia.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.